Dlaczego osoby inteligentne emocjonalnie częściej czują się samotne? Bo widzą więcej niż inni. Nie łapią się na powierzchowne relacje, sztuczne emocje i puste rozmowy. Ich umysł rejestruje wszystko: ton, gest, intencje. I właśnie przez tę świadomość trudniej im się dopasować. Nie dlatego, że są gorsi, tylko dlatego, że nie chcą udawać. Czują się samotni, bo nie interesują ich relacje na poziomie jak tam? Oni szukają prawdy, autentyczności i spójności, a to dziś rzadkość. Często wolą ciszę od ludzi, którzy udają bliskość, a nie dają nic. I tu właśnie wchodzi umysł jak stal, mój e-book, który pomoże ci zbudować psychiczną odporność, bo jeśli masz wysoką inteligencję emocjonalną, to musisz wiedzieć, jak ją chronić. Inaczej ten świat cię zmęczy i wciągnie w byle jakość. Samotność nie musi być słabością. Może być wyborem, ale tylko wtedy, gdy masz silny umysł i wiesz, kim jesteś.